Nie, spokojnie.
Dobra, słuchajcie, ja już tam shorta wrzuciłem, ale raczej nikt nam nie pomoże, bo tu już kolega szuka. Ile czasu? Z parę dni, no nie?
No dłużej.
Nikt nam nie pomoże. Dobra, słuchajcie, ja już rozebrałem ten cały cylinderek, który tutaj jest. Spróbujemy go uratować. I teraz, jak się uda, to zobaczymy tym wszystkim, co się tak naśmiewali, że to jest badziewie. Jeszcze wam nie powiem, co tutaj użyję. Największy problem jest taki, że tutaj są te gumy. One są takie stwardniałe na tych cylinderkach. O, tamta to już w ogóle. Spróbujemy uratować. No to co? Działamy. A spróbujemy uratować najprawdopodobniej cylinderek, który ma ile lat?
Z pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt lat cylinderek. Co do tego użyjemy? Już wam pokazuję.
Koguta powinniście jeździć.
<laughs> Tak, a nie strażą pożarną. Słuchajcie, e, Seal Conditioner jest na rozmiękczenie uszczelniaczy. Tutaj mamy uszczelki. Te uszczelki są zbyt twarde, więc spróbujemy je rozmiękczyć po to, żeby zaczął normalnie cylinderek pracować. Miejmy nadzieję, że się uda. Dobra, a robimy eksperyment. Będziecie mogli to zobaczyć na żywo, co się z tym dzieje. Trochę to potrwa. Dobrze, słuchajcie, buduję, buduję coś. Coś buduję. Opalarka, kawałek jakiegoś pojemnika metalowego, dwie te uszczelki, gumki. Wrzucamy i będziemy zupę gotować. Gdzie są wycinaczki? No miałem je przed chwilą tutaj. Tu. Otwieramy. Cyk. I trzymajcie kciuki, żeby się udało. Musi się udać, co ma się nie udać. Dobra. Trzymaj. Podgrzewam sobie oczywiście ten płyn, bo wiecie, to jest przystosowane do silnika, tak? Na uszczelniacze do silnika. W silniku macie temperaturę około dziewięćdziesięciu stopni i to pracuje z olejem. No chcielibyśmy troszeczkę przyspieszyć tę całą procedurę, bo nie będziemy czekać trzech tysięcy kilometrów, aż to wróci nam do jakiegoś tam pierwotnego stanu. Więc musimy coś zaimprowizować. Na tą chwilę mamy trzydzieści cztery stopnie.
Daj mnie to, spróbujemy, może to przepolerujemy jakoś, co?
Już?
Będzie widać, nie będzie widać, będzie widać, nie będzie widać, coś tam będzie widać, coś... No, jedziemy.
I co, idzie coś?
Wyłącz. Czystą szmatą. Jak dasz nowe, to będą większe. Bardziej je wciśnie tam.
A, i bardziej wciśnie tłoczek?
Tak. No, wtedy bardziej będzie, wiesz, chodził po tym równiejszym, no.
No będzie głębiej pracował, żeby no nie ten, no.
Dobrze, słuchajcie, grzałem to jakieś trzy godziny. Mam już jedną wyjętą. Słuchajcie, mięciusia, sprężysta. Myślę, że coś z tego może wyjdzie. Wszystko zależy od tego, czy cylinderek nie będzie miał dużych wżerów. Ja tam go troszeczkę przepoleruję zaraz taką szczotką miedzianą na dremelku. No i spróbujemy to wszystko poskładać do kupy. I tak myślałem, jak tutaj zrobić test. Już wiem, jak zrobimy, czy to działa, czy nie działa. Także za chwilę po składaniu zrobimy sobie mały teścik. Dobra, słuchajcie, spróbuję jeszcze wyczyścić te tutaj tłoczki. Niczym to nie chce zejść, więc spróbuję jeszcze valve cleanerem. O, przypomnę Wam, że ten brud ma czterdzieści jeden lat dokładnie, tak? Który to jest rocznik tego pojazdu?
osiem dwa.
osiem dwa. Żebym tego nie pomylił.
Ciekawe, czy to będzie działać.
Żebyś wiedział.
O kurde. Mnie łeb boli, kurde, nie wiem, czy to jest od tego smrodu, co był.
<clears throat> Może.
Może być, co nie?
Nie bierzemy od nich kasy.
Od O S P?
No. Nie robimy. Niech mają. Może kiedyś mi się, kurde, przyda ich pomoc.
Uwierz mi, że nie, nie będziesz nawet wiedział kiedy.
Hmm. Wiesz co? Tam jest wysoka temperatura. Daj mi ten, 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 wiesz, smarowidło, ale do hamulców. To raz, a dwa, to trzeba zakleić, patrz. Daj no kropelkę. I stąd właśnie im się to wzięło. Dobra, jestem w trakcie składania. Zaraz sobie wezmę jeszcze, przepoleruję. Tu jest trochę tych bambetów, bo jestem właśnie na... Nawet nie wiem, czy połowie. Nie, już słuchajcie, już bliżej jak dalej. Końcówka składania silnika. Słuchajcie, ratujemy to jak się tylko da, bo niestety nigdzie nie ma ani części zamiennych, a tym bardziej nie ma... Nie ma tego. Cylinderka. Wiem, że tak nie powinienem, no ale nie mam wyjścia. Tutaj jest leciutkie pęknięcie i stąd właśnie im się zapiekło. Zapiekł ten cylinderek, no i zrobił lekkie wżery, ale miejmy nadzieję, że ta polerka pomogła. No i zmiękczenie tych uszczelniaczy pomogło, że się na tyle rozszerzyły, że będzie dobrze. Dobra, także co? Bierzemy się. O, tu was ten kącik interesuje, będziemy składać i zobaczymy, czy zadziała. Delikatnie nasmaruję to wszystko tam.
Nakładam sprężynkę. Dwa plastiki. Na to idzie właśnie ta guma. Ale ona się powiększyła troszkę. Fajnie. Oby nie. O panie, to powiem ci tylko tyle. Jak to będzie ciekło, to jestem Hans Dupenstein. Patrz. Patrz. Jak to ładnie ty. Ja to wtedy to wiesz co samo wypadało. Była twarda.
No.
Patrz. No nie ma siły we wsi. Jak to będzie ciekło, to mówię ci. To najważniejsze jest teraz to włożyć, żeby to, to, to tak się nie podwijało. No teraz za bardzo się rozszerzyło wszystko. Patrz. O, udało się. He, patrzcie, działa. Już teraz lepiej chodzi. Dobra. Słuchajcie, mam nadzieję, że dobrze kombinuję. Taką mam cichą nadzieję, że wezmę to, wkręcę sobie w imadło. O, imadło delikatnie skręcę, nie za mocno, żeby nie rozerwać tych gumek tutaj. To dam to prosto. Wezmę strzykawkę. Wleję tam płynu hamulcowego. O, tak wystarczy. Wlejemy tu płyn hamulcowy, wezmę sprężarkę, pstryknę. A, już se pstryknąłem. Dobra, muszę jeszcze jakiś odpowietrznik tutaj skombinować. Haha. Dobra. Pokazało nam się tu w odpowietrzniku.
Sponsorem programu jest importer płukanek dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.
Dobra, mamy taką nasadkę, przejściówkę. No. I w twarz, a jak?
Kurde, trzyma chyba. Będziemy wiedzieć, jak gumki będą mokre. Trzyma chyba.
Mhm.
O! Żeż ty, łożeszku. No i dobra, to co? Odkręćmy, zobaczmy. Ta gumka suchutka. O. Widać? Nie ma nic. Następna gumka. I oto twoja chwila prawdy. Suchusio. Te ślady to jest tylko ten smar, takie smarowidło. Sucho. Dobra. Jest zrobione, gotowe. Proszę bardzo. Panowie strażacy, prezent od warsztatowych historii. Czeka gotowy do odbioru. Trzymajcie się. Pozdro.